Hej, dzisiaj w ćwiczeniach, które mogą Ci zaszkodzić, omówimy sobie tak zwane rotacje tułowia w leżeniu na boku. Najpierw to pokażę, a potem kilka słów, co możemy zrobić z tym ćwiczeniem. Ćwiczenie wygląda tak, że leżymy sobie na boku. Tą, tą nogę, na której stronie leżymy, mamy wyprostowaną, drugą natomiast zgiętą, najlepiej, żeby ona wystawała poza leżankę. Jedyne, co musimy wykonać, to zrobić maksymalną rotację w naszym tułowiu, czyli noga idzie do przodu, ręka idzie do tyłu i wraca. Noga do przodu, ręka do tyłu i wraca. Noga w przód, ręka w tył i powrót. Oczywiście najczęściej zalecane jest wykonanie tego ćwiczenia także po drugiej stronie. Dlaczego może to ćwiczenie być niebezpieczne? Głównie z tego względu, że nasz krążek stawowy jest tak zbudowany, że jest najmniej odporny na rotację, na te, na, na, na te siły rotujące, więc łatwo z przepukliny dysku możemy zrobić wypuklinę, czyli ten bardziej zaawansowany stan. Druga, także bardzo ważna rzecz jest taka, że jeśli rotuję mój tułów, szczególnie w tym maksymalnym zakresie ruchu, to zawsze jeden korzeń nerwowy będzie przymykany, ponieważ jego będzie miał mniej miejsca w miejscu, gdzie wychodzi z kręgosłupa, będzie delikatnie uciskany, co może powodować zaburzenie jego ukrwienia, jakieś objawy korzeniowe. Natomiast korzeń z drugiej strony będzie otwierany. Po tej stronie będzie się to miejsce zwiększać. Więc tak naprawdę często największym błędem tego ćwiczenia jest to, że ono jest wykonywane na dwie strony, ponieważ jeśli zmodyfikujemy je i dobierzemy je odpowiednio pod dolegliwość pacjenta, ono może mieć jak najbardziej sens. Sam czasem zadaję podobny układ u pacjentów, ale zawsze on jest jednostronny, ponieważ musimy jakby uwzględniać to, że zawsze jeden korzeń nerwowy będzie drażniony, a drugi będzie w tym ćwiczeniu uwalniany. Więc jeśli podoba nam się to ćwiczenie, chcemy coś takiego wykonywać, to przede wszystkim powinniśmy jakby najpierw sprawdzić ćwiczenie, jakby na którym boku jest nam to ćwiczenie lepiej wykonywać, które stwarza nam, które daje nam większą poprawę, które robimy to w większym komforcie i wykonując to ćwiczenie na jedną stronę, będzie ono dużo bezpieczniejsze i może przynieść nam naprawdę wymierną, naprawdę wymierną poprawę. Więc jeśli chcemy coś takiego robić, najlepiej przetestować to, jak czujemy się przed i po wykonaniu tego ćwiczenia na jednym boku i wybrać sobie jeden bok i tego jednego boku się trzymać, niż wykonywać to szczególnie w tym skrajnym zakresie ruchu ćwiczenie na obu bokach. Kolejną jakby alternatywą dlatego będzie właśnie jakby zmniejszenie znowu zakresu ruchu. Jeśli mamy jakieś duże zmiany zwyrodnieniowe w naszym kręgosłupie, wykonanie tego ćwiczenia na pięćdziesiąt procent e, możliwości będzie prawdopodobnie korzystne, ponieważ wyzwolimy dość dużą ilość ruchów w stawach międzykręgowych, a nie będzie to mm, jakimś skrajnym obciążeniem dla, dla naszego krążka stawowego. To ćwiczenie także może być przydatne w takiej ostrej fazie bólowej, ale to także musimy wybrać bok i zakres ruchu, który będzie dla nas bezbolesny. Jeśli to ćwiczenie sprawia jakiś ostry ból, e, szczególnie w kręgosłupie lędźwiowym, ono może być niebezpieczne i ono może zwiększać po prostu e, naszą dyskopatię. Także miejcie to na uwadze i przede wszystkim róbcie to tak, aby dawało Wam to ulgę, dawało poprawę. Nigdy to ćwiczenie nie powinno być wykonywane jakoś dynamicznie, agresywnie i w żadnym wypadku ono nie może powodować bólu i nasilenia jakichś objawów, z którymi się zgłaszamy. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia. Hej!